Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym przeprowadzić niecodzienny test, raczej w pełni subiektywny. Mam tutaj dwie pilarki, czyli malutkiego liderka oraz Echo 3510, malutkie, 2,1 konia. Od razu Wam zaznaczę, że lider, jak już ktoś obserwuje mój kanał, to wie, że został poddany dość sporym modyfikacjom. Także nie ma już seryjnej mocy 1,9 konia. Brakowało mi właśnie pilarki, z którą mógłbym go porównać i przekonać się, jak to wygląda. No ale mam na testy teraz to Echo, więc postanowiłem skorzystać. Ale test nie będzie taki jak zwykle. A więc spróbujemy na dwóch różnych kłodach. Po trzy próby standardowo. Mieszanka jest ta sama w obu pilarkach. Mamy tutaj Amsoila Sabera 1:80. Tak, dobrze słyszycie. Jedna kłoda jest dębowa. Jest to dąb świeży. Druga kłoda jest miększego gatunku. Różnią się troszeczkę średnicą. Zobaczymy, jak to pójdzie. Test odbędzie się na tym samym zestawie tnącym. Prowadnica Dolpima na łańcuch 1,3, tak, 1,3 rowek, 3,8 piko. Łańcuch tutaj mamy Baribala, pełne dłuto. Ostatnio pojawiły się dwa shorty z udziałem tego łańcucha, więc wiecie, o co chodzi. Czyli tak, po trzy próby na każdej kłodzie. Zobaczymy, jakie będą różnice. Sam jestem bardzo ciekaw wyniku tego starcia. Powiem jeszcze o obrotach. Echo w tej chwili ma 13 tysięcy. Jakieś tam plus minus 200 w jedną albo w drugą stronę. Powiedzmy, liderek będzie miał około 12 tysięcy. Niestety no chińska pilarka. Ja, że tak powiem, nie rekomenduję kręcić jej wyżej. To i tak 12 500 to jest i tak moim zdaniem dużo. Wystarczająco, optymalnie na tych ustawieniach pracuję, jeżeli chodzi o mój punkt widzenia. Pierwsze startuje Echo. Zaraz sobie przełożę prowadnicę łańcuch i pójdzie liderek.
Takiego testu jeszcze nie przeprowadzałem, więc troszeczkę więcej czasu będę musiał na to poświęcić, ale to nic. Myślę, że wnioski będą ciekawe. Jak widzicie, u mnie spadł śnieg, ale jest na plusie. Pewnie niedługo się już potopi. Dobrze, pilarki są obie zimne. Uruchomimy echo. Przetniemy jeden próbny krążek, zanim się rozgrzeje. Tak samo będę robił z liderem i wtedy podliczymy sobie czasy. Bardzo jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Ssanie, pompeczka. Dajmy 4 razy i ciągniemy. Dobrze, zmieniamy prowadnicę i zaraz zobaczymy, w jakim czasie przetnie liderek. Dobra, mamy przełożoną prowadnicę na liderka. Zobaczymy, jak on się spisze. Chciałbym też dodać, że między obydwoma pilarkami jest jakieś 4 cm sześcienne różnicy w pojemności. Myślę, że to też powinno mieć wpływ, dlatego o tym wspominam. Pilarka jest zimna, odpalamy. Akurat on stał chwilę czasu, więc troszkę więcej pompeczką. Ssanie.
Dobra, tak to się prezentuje. Zmieniamy kłodę i będziemy sprawdzać echo. Dobra, teraz zmiana kłody. Przetnę sobie echo. Tutaj jeden taki plasterek, żeby to zgrubienie odciąć. I zobaczymy, jak będzie w tym drewnie. A teraz nasz liderek. Dobra, teraz ostatnie cztery krążki. Liderek w akcji. Zobaczmy, jak to będzie na dębie. Tak sobie poradził nasz liderek. Takie mamy krążki. Drewno jest niestety bardzo twarde, znaczy stety.
Widzicie, jakie trocinki. Łańcuch jest ostry. Nie ma ku temu żadnych wątpliwości. Tu mamy drugą kłodę. A teraz montaż i zobaczymy, jak to wypadło. Bo powiem Wam, że ciężko mi stwierdzić. Wydaje mi się, że na dębie Echo wygrało. Jeszcze tak Wam powiem, że jestem wyjątkowo zadowolony z tego stojaka. <laughs> W moim przypadku bardzo się przydaje. Widzicie, jaka nierówna. Dobra, to tyle z mojej strony. Na razie, trzymajcie się. Cześć, mam nadzieję, że się Wam podobało.